W przeważającej części kraju mamy piękny poranek, ale niestety w ciągu dnia się to zmieni. Ze szczegółami Zuza Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry, Zuzo. No właśnie, co dziś nas czeka w pogodzie, bo przyznam szczerze, że ten poranek w Warszawie rozochocił na to, że to będzie piękny dzień.
Dzień dobry. Oj, to prawda i w Warszawie, ale także na południu Polski, na Mazurach. Tutaj faktycznie przywita nas w poniedziałkowy poranek słońce.
Ale
Niestety, <laughs> tak, w drugiej części dnia to się zmieni i na niebie pojawią się chmury i dodatkowo opady deszczu, ale też cały czas przypominamy, że te opady deszczu są nam bardzo potrzebne.
potrzebne.
I w tym tygodniu nie zabraknie deszczu, ale także miejscami zagrzmi w ciągu kolejnych dni na termometrach do dwudziestu stopni. Dzisiaj najchłodniej będzie na południu Polski, tutaj jedynie czternaście stopni i to w tym najcieplejszym momencie dnia, a na zachodzie najcieplej we Wrocławiu, w Zielonej Górze, tutaj do dwudziestu, nawet dwudziestu jeden stopni, ale już na horyzoncie widać upały. Początek czerwca, niedziela, poniedziałek za tydzień, już faktycznie z wyższymi wartościami na termometrach. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy i w ciągu najbliższej doby nad Polską będzie przemieszczał się właśnie deszczowy front atmosferyczny i dzisiaj w całej Polsce przyniesie nam opady deszczu, chmury i także do Polski będzie napływać wilgotne i chłodne powietrze. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce przewaga chmur na niebie. Jest szansa na przejaśnienia. Nad morzem już teraz o poranku dużo chmur, jeszcze bez opadów, ale w drugiej części dnia już wszędzie przydadzą się parasole. Na termometrach od piętnastu stopni w Kołobrzegu i w Gdańsku do dwudziestu stopni w Poznaniu. Wiatr będzie umiarkowany zachodni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu tu także zachmurzenie duże, także opady deszczu, szesnaście stopni w Warszawie oraz w Łodzi, piętnaście stopni w Olsztynie. W Suwałkach i w Białymstoku do dziewiętnastu stopni, wiatr także będzie umiarkowany. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce przewaga chmur na niebie, opady deszczu, czternaście stopni w Zakopanem, tutaj dzisiaj najchłodniej, dwadzieścia stopni w Rzeszowie. Wiatr będzie umiarkowany północno-zachodni. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej, tak jak w reszcie Polski, przewaga chmur na niebie, nieliczne przejaśnienia będą możliwe w Gorzowie. Tutaj tylko nie powinno padać, ale w pozostałych miastach opady deszczu będą się pojawiały. Będzie dość ciepło, bo osiemnaście stopni w Opolu, w Katowicach, do dwudziestu stopni we Wrocławiu i w Gorzowie, ale najcieplej w Zielonej Górze, tutaj dwadzieścia jeden stopni. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.